W tym materiale dowiesz się, jak odebrać airdrop od Etheny. Pokażę Ci również, jak zdobyć darmowe tokeny tego projektu poprzez nowy launchpool. Dodatkowo zobaczymy wyniki ostatniego IDO i dowiesz się, jak wypłacić środki z powrotem na portfel. Następnie porozmawiamy o odbiorze jednego z największych airdropów w 2024 roku, czyli Wormhole. Przegadamy ostatni temat airdropa SatoshiVM oraz wyjaśnię niejasności wokół airdropa od Nibiru. A na końcu dwa bonusy dla kryptowariatów. Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Cashify, dzięki której z aplikacją Dotb możesz wymienić krypto na złotówki i złotówki na krypto w ponad 11 tysiącach punktach w Polsce. Witam najlepszą społeczność na rynku krypto. Z tej strony kłania się Wam Renifer i tak prezentuje się rozkład jazdy na ten tydzień. Także zaczynamy od Ethena Labs, która właśnie wyszła na giełdy i miała dzisiaj swój listing. Zrobiła skromne 450%, skromne, nieskromne, ale tyle zrobiła. My o Ethenie rozmawialiśmy jeszcze w lutym, gdzie tutaj mieliśmy krok po kroku instrukcję, jak zakwalifikować się pod ten airdrop. Także wariacie, jeśli działałeś pod ten airdrop, możesz śmiało wejść na tą stronę. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie tego odcinka. Wchodząc na tą stronę, klikasz Connect Wallet, łączysz się walletem i możesz sprawdzić, czy twój portfel kwalifikuje się do odbioru tego airdropa. Jakbyście chcieli poczytać więcej o tym projekcie, to Świat Krypto kilka dni temu opisał wszystko na Twitterze. Możecie tutaj poznać koncepcję projektu, jak i na przykład unlocki oraz inne szczegóły. Również to będzie w opisie filmu. W ostatnim odcinku pokazałem Wam, jak wrzucić tokeny na Launchpool tokena APRS, który dalej trwa. Zostało jeszcze 8 dni. Przez te 7 dni wpadło mi 7 dolarów. Ja tutaj troszkę zredukowałem sobie pozycję, bo potrzebowałem stablecoiny na inne cele. Te 7 dolarów mi wpadło przez te 7 dni, także no kurczę, porównując to do jakiejś lokaty czy czegokolwiek, no to nie mam przebitki. <laughs> Warto z tego korzystać, zawsze na jakiegoś kepsika będzie. I dzisiaj możemy sobie działać z następnym launchpoolem od Etheny. Tutaj mamy tylko dwa pule, w poprzednim mieliśmy 3 razem z Bitcoinem. Mogliśmy zagonić Bitcoina do pracy. W tym przypadku tego nie możemy zrobić. Także minimum tutaj możemy wrzucić 100 Etheny, maksymalnie 5000 Etheny. Trzeba wziąć pod uwagę to, że tutaj jest największe ryzyko. Tutaj możemy najwięcej stracić i zyskać tak naprawdę, bo jeśli token poleci, zanurkuje w dół przy jakimś spadku na przykład Bitcoina, to finalnie nawet możemy stracić. Dlatego ja nigdy przeważnie nie korzystam z tej opcji, korzystam z stablecoina, jakim jest USDT pool i tutaj minimalnie możemy wrzucić 100 dolarów, maksymalnie 2000 dolarów. Także lecimy i pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić. Jeśli nie masz jeszcze konta na Bybicie, a chciałbyś wziąć udział w tej akcji, jak i przyszłych, to możesz założyć je z drugiego linku w opisie tego filmu. Zakładając konto z tego linku otrzymujesz 10% zwrotu z opłat transakcyjnych, dostajesz 30 tysięcy dolarów w bonusach. Pierwsze 30 baksów dostajesz już za 100 dolarów depozytu oraz dostajesz dostęp do naszego Discorda. A na naszym Discordzie masz dostęp do przestrzeni airdropowej, która jest jedną z największych, jak nie największą przestrzenią do airdropów w Polsce. Możesz korzystać z kanału Analiza Rynku, którą prowadzi Grimcrit i przedstawia tutaj swoje przemyślenia na temat rynku, analiz krypto, gdzie codziennie wpada update kilkunastu coinów oraz kanału Crypto Insights, gdzie świat krypto dzieli się swoimi przemyśleniami. Tutaj mamy dla Was jeszcze taką małą niespodziankę, ale to na koniec tego filmu. Także wariacie, jeśli nie macie jeszcze naszej przestrzeni i nie chciałbyś nic przegapić, jeśli chodzi o rynek krypto, to klikaj w pierwszy link w opisie tego filmu. Także aby znaleźć się na tej stronie, musimy wejść w Trade, BotX i kliknąć Launchpool lub tutaj w szukajce wpisać Launchpool. Jak będziemy na tej stronie, to wchodzimy w drugi projekt. Akurat teraz jest tak, że są dwa launchpoole. Rzadko w sumie się tak zdarza, ale tak teraz jest. Także żeby wziąć udział w tym launchpoolu, który dzisiaj wystartował, klikamy Register to Participate i tutaj pojawią nam się wcześniej wspomniane dwa poole. Ten oczywiście ma super APR. Oczywiście APR to jest zwrot w ciągu roku, więc aby mniej więcej obliczyć, jaki mamy zwrot w ciągu tych 7 dni, to musimy sobie podzielić te, nie wiem, na przykład 200 dzielone na 365 razy 7 i mniej więcej taki zwrot z inwestycji na ten moment byśmy mieli. Oczywiście z czasem, tam po dwóch, trzech dniach to spadnie, bo więcej osób zacznie stakeować, ale myślę, że w przypadku USDT może to być jakieś 11% mamy na ten moment, to myślę, że jakieś 4-5% myślę, że jest tutaj do osiągnięcia. Jak za zero ryzyka możemy powiększyć swoje portfolio o 5%, to myślę, że warto to wziąć pod uwagę. Ja w tym przypadku wrzucę sobie moje USDT i klikam Stake to Earn. Tutaj mam 500 USDT, także dam sobie w sumie maxa. Jeśli tutaj pokazuję Wam 0, bo to jest funding account, to możecie sobie przetransferować ze spota na funding. I tutaj po prostu wybieracie sobie ilość i tutaj dajecie confirm. Ja wrzucam te 500 USDT, confirm i w sumie to już by było na tyle. Mogę dać view order. View order to jest inaczej, jakbyśmy weszli sobie w staking history. To jest to samo. I tutaj możemy w każdym momencie odstakeować nasze tokeny. Nie ma tutaj żadnego limitu albo jakiegoś czekania na odstakeowanie, także w każdym momencie możemy wrzucić, jak i odstakeować nasze tokeny. Następnym punktem na dzisiaj jest sprawdzenie naszej alokacji w IDO, także wchodzimy sobie w Web3 IDO i jeśli działałeś zgodnie z instrukcją w moim poprzednim filmie i wrzuciłeś tutaj swoje baksy na sieć Arbitrum, to możemy sprawdzić. Ja się boję trochę, bo ja mam takiego farta do tego, że nie no, dobra, uda mi się. Tym razem mi się uda, nie? Także cyk. No, standardowo farcik się mnie trzyma. <laughs> Ogólnie to Bybit zmienił trochę zasady gry i ja pokazywałem, że trzeba wpłacić 250 USDT na sieć Arbitrum, a później zmienili to na 300. My o tym informowaliśmy na naszym Discordzie. Czasami tak jest, że zwiększają alokację i z jednej strony dla nas to jest spoko, bo no, płacimy tam dolara więcej za przesył, wiadomo, ale mniej osób bierze udział w tym IDO. U nas wariacik Izdepa oraz wariacik Willy Holik zgarnęli tą alokację. Większość niestety nie, ale tutaj Izdepa pierwszy raz, także gratulacje, wariacie, dla Ciebie. To IDO na ten moment zrobiło wynik 0,94. Mogliśmy je kupować po cenie 0,25, także szybka matematyka. Szybka matematyka mi mówi, że mamy 376 dolarów zysku, minus 100 dolarów naszej alokacji i 276 dolarów na czysto zarobiliśmy na tym IDO. Jeśli byśmy oczywiście sprzedawali tokeny po tej cenie, jaka jest na ten moment. Także no, to nie jest jakiś super wynik, ale zawsze coś. Uważam, że tak samo nie ma tutaj ryzyka. Płacimy jedynie tam dolar czy dwa za transfer w jedną i w drugą stronę. To warto brać udział w takich akcjach. I jeśli chcielibyśmy wypłacić nasze środki z Bybit Walletu na jakiś inny portfel, to wchodzimy właśnie na Bybit Wallet. Tu mieliśmy na Arbitrum. Pamiętajcie, że to mniej więcej działa trochę jak MetaMask, jak nasz taki właśnie portfel EVM-owy. Także tutaj, żeby wysłać środki z powrotem na jakiś inny portfel albo na giełdę, potrzebujemy mieć token natywny sieci, czyli w tym przypadku dla Arbitrum to jest Ethereum. Więc jeśli masz tutaj tylko 300 dolarów bez Ethereum, to musisz przelać sobie jeszcze jakiś tam, nie wiem, dolara albo dwa na przesył tych tokenów. Także klikamy sobie Withdraw, tutaj sobie wybieram sieć Arbitrum, kopiuję swój adres, wklejam ten adres tutaj, wybieram 300, daję Next, potwierdzam i tak tokeny właśnie wysyłam, czy to właśnie na MetaMaska, czy to na giełdę. Ja osobiście te tokeny zostawiam na przyszłe akcje, nie zamierzam na razie ich ruszać. Tak samo również jakbyśmy chcieli wypłacić z innych chainów, czyli na przykład BNB Chain czy Solana Chain, tutaj potrzebujemy mieć po prostu token natywny do wypłaty. I jeśli mamy tutaj 250 i mamy troszkę BNB, to możemy to wypłacić bez najmniejszego problemu. Tak samo w przypadku Solany, ale tak jak mówię, ja na ten moment zostawiam moje środki na przyszłe akcje, bo na pewno jeszcze będzie ich trochę. Jeśli ten materiał przydał Ci się jakoś do tego momentu, to nie zapomnij o łapce, subie i komentarzu, w którym dasz znać, czy tak wytłumaczone działania krok po kroku przydają się, a my lecimy dalej. Jutro odbędzie się listing tokena Wormhole na największych giełdach krypto. Będzie to m.in. Bybit czy właśnie też Binance. Także jeśli działaliście zgodnie z naszymi instrukcjami, to sprawdźcie w tym checkerze, który już tutaj sobie chodzi od początku marca, czy kwalifikujecie się na ten airdrop. Wchodząc na niego, klikacie tutaj, akceptujecie zasady, wybieracie sobie sieć, łączycie się MetaMaskiem, a następnie sprawdzacie, czy się kwalifikujecie. I jutro o 12:30 rusza ten claim, a następnie będzie od razu listing. I teraz przechodzimy do SatoshiVM. Sporo osób złapało się na tego airdropa i również sporo było pytań, jak tego airdropa odebrać, także lecimy z wytłumaczeniem tego. Gratulacje dla Was, wariaty, bo tutaj widzę legendarne NFT-ki wleciały, także grubo. Wchodzimy na tą stronę Klikamy Connect Wallet, MetaMask i sprawdzamy tutaj, czy kwalifikujemy się pod ten zrzut tym przyciskiem. U mnie niestety się to nie udało, ale tutaj jest cała instrukcja po angielsku, jak zrobić to i przetransferować swojego NFT-ka, a nasz wariacik Smith spolszczył tą instrukcję, także ja Wam szybko tutaj przelecę, co trzeba zrobić i pozdro dla Ciebie, wariacie, bo zrobiłeś bardzo dobrą robotę. Jeśli trzeba będzie, to tutaj sobie zatrzymajcie w którymś momencie i oczywiście jeśli zgarnęliście tego airdropa, to gratulacje dla Was, wariaty, no bo to jest kurde dobry pieniądz wleciał. O airdropa od Nibiru to wchodzimy sobie na tą stronę, klikamy Connect Wallet, Keplr i tutaj musimy mieć podłączonego naszego Twittera, na którym działaliśmy pod kampanię X oraz Discorda, na którym weryfikowaliśmy nasze Proof of Humanity. Testnet airdrop skończył się w październiku tamtego roku, także on tutaj nas nie dotyczy. My tutaj działaliśmy pod ten airdrop X airdrop. No i co, ja mam 93 tysiące punktów, także wchodzę sobie na następną stronę, gdzie jest tutaj już claim i ogólnie dużo osób ma tak, że tego claimu nie widzi, tak jak ja. Osobiście mam 10 tokenów Nibi, które dostałem od teamu. Oni mówili, że wyślą te tokeny dla osób, które kwalifikują się, także jeśli masz te 10 tokenów, to znaczy, że przeszedłeś poprawnie weryfikację i twój portfel się kwalifikuje pod ten zrzut, ale na ten moment jeszcze nie możemy go odebrać. I tutaj team informuje nas, że w związku z bugami przełożyli to na do 7 kwietnia. Także będzie tutaj rozdystrybuowane 10 NIBI dla wszystkich zweryfikowanych. Tak jak właśnie mówiłem, jeśli macie te 10 NIBI, to nie powinniście się o nic martwić, tylko czekać na dalsze informacje. Zostało to zrobione do 1 kwietnia i tak, nic nie musieliście odbierać, po prostu zostały wysłane na wasz portfel. I tutaj jest informacja o, żeby zrekonektować Twittera i Discord na tej stronie, którą wam przed chwilą pokazywałem, więc zróbmy to razem szybciutko. Ja sobie tutaj usunę ciasteczka, odświeżę szybko tą stronę, daję connect, łączę się walletem, łączę się Xem, okay, i łączę się też Discordem. Mówią, żeby to zrobić, także wypada to zrobić, nie? Jak tak mówią, to lepiej to zrobić. <laughs> Dalej mamy informację, że vesting został troszkę zmieniony, czyli 60% tokenów odbieramy na samym początku zamiast 50% i potem mamy vesting miesięczny do czerwca. Nie możemy już teraz zrobić weryfikacji. I tutaj jeszcze informują nas, że zdają sobie sprawę, że wiele osób czeka z niecierpliwością na odbiór nagród, ale chcą mieć pewność, że każdy ma równe szanse na ich zdobycie i będą ciężko pracować, aby wkrótce je otrzymać. I to nie jest żart prima aprilisowy, także musimy uzbroić się w cierpliwość i czekać na dalsze instrukcje. I na sam koniec dzisiaj wleciały dwa bonusy, jeden od Bybita, drugi od Nyan Heroes, także mamy darmowe koszuleczki dla naszej społeczności i darmowe dodatkowe kody na bonusowe punkty miał dla naszej społeczności. Więcej punktów miał to w przyszłości więcej punktów Nyan, czyli tokena tej gierki, którą opisywałem również tydzień temu w moim odcinku.
Także wariacie, jeśli cię nie ma, chciałbyś brać udział w takich akcjach, których jest ostatnio coraz więcej, to wbijaj w pierwszy link w opisie tego filmu. I to by było na tyle dzisiaj z mojej strony, także dziękuję Wam za uwagę i jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, to będzie mi niezmiernie miło, jak zostawisz ślad po sobie w postaci łapki i komentarza. A my słyszymy się w następnych odcinkach, także pozdro wariacie!